To akurat jest w szpitalu robione jeszcze. Jest taka wanienka.
To było zdjęcie z pierwszego dnia.
A to pierwszy, pierwszy dzień w szpitalu.
Na chirurgii.
Na chirurgii jeszcze na oddziale.
W Wigilię dwa tysiące jedenastego roku, to znaczy dwa dni przed Wigilią trafiliśmy do szpitala, do Prokocimia. Już wiedzieliśmy, że jest jakiś guz, prawda? Przy, przynajmniej z taką informacją jechałam do szpitala. A co dokładnie dowiedzieliśmy się w Wigilię dwa tysiące jedenastego roku. No i wtedy no, znaleźliśmy się w zupełnie innym świecie. Diagnoza nie była jeszcze postawiona dokładnie, ponieważ guz był bardzo, bardzo dużych rozmiarów. Sięgał od wątroby, obejmował obydwie nerki, dał przerzuty do kości, do śródpiersia tylnego. I tak naprawdę lekarze nie wiedzieli, jaki to jest rodzaj, rodzaj nowotworu. Mieli dwa podejrzenia, albo nefroblastoma, albo neuroblastoma. My zawsze wiedzieliśmy, że są nowotwory, ale jakie? Najczęściej, najbardziej rozpoznawalna, o której się najwięcej słyszy, to jest jednak białaczka. No i w przypadku naszego syna, może nie od lekarzy, ale usłyszeliśmy, że no, chyba lepiej jakby miał białaczkę.
Naszego syna teraz z nami nie ma, ponieważ jest na oddziale transplantologii. E, tydzień temu? dziesięć dni temu.
Dwa tygodnie temu. Już to jest dwa tygodnie.
No, dwa tygodnie temu już tam jest, natomiast y, około dziesięć dni temu y, przeszedł zabieg przeszczep, autoprzeszczepu szpiku. Y, no i jest to oddział bardzo rygorystyczny, gdzie rodzice nie mogą zostawać dziećmi na noc. Y, y, bardzo sterylny oddział, więc no, jedziemy rano do niego, opiekujemy się nim cały dzień, po czym usypiamy go, no i wracamy do domu, do pozostałej dwójki dzieci, no, spotkać się ze sobą, bo, bo przez te dziewięć miesięcy jakby rzadko się widujemy.
Wieczorem o godzinie jedenastej, jak tutaj wracałam, to no muszę przyznać, że, że był moment, że ja podziękowałam, że ja mogę wrócić na noc do domu, bo no już byłam bardzo zmęczona. Ale no teraz to są wizyty, prawda? Z niepokojem wstaję i myślę, jak on tam przetrzymał noc. Pielęgniarki mnie uspokajają, że całkiem fajnie sobie radzi, więc ja żartuję, że chyba muszę je wziąć do domu, żeby mi pomogły <laughs> w nocy w opiece. Natomiast no, wcześniej było dużo trudniej. Jesteśmy tam w szpitalu dwadzieścia cztery godziny na dobę, z, jestem ja z dzieckiem.
My jako rodzice, no, co robimy? Patrzymy na ból i cierpienie swojego dziecka, na jego walkę, na to, że nie może być tutaj teraz z nami. I bardzo ciężko jest. A nauczyłam się podczas tej choroby, że ja muszę prosić o pomoc. Ja muszę prosić ludzi, żeby mi pomogli w takiej mm, zwykłej organizacji domowej, logistyce, opiece nad starszymi dziećmi, ale muszę teraz też poprosić i o, o pieniądze, bo y, tak się wydaje, że człowiek mógłby sobie poradzić, ale y, mogłabym składać pieniądze przez pięć lat, może nawet dziesięć, pewnie bym uskładała tą sumę, ale w tej chorobie chodzi o czas. My nie wiemy, ile tego czasu mamy, bo już żyję z lękiem, że on teraz jak wróci, że może się coś zacząć dziać na nowo. Niby wszystkie badania wskazują, że jest czysto, ale wszystko może się wrócić, wrócić na nowo. I dlatego jako rodzic pomyślałam, że ja teraz muszę wyciągnąć rękę do ludzi i poprosić, pomóżcie nam. Każda kwota jest ważna i każda y, kwota się liczy. I to, co patrzę na, na, na to, co pokazujemy na blogu, że jest nawet ta końcówka, ileś tam groszy, to ona mnie nie śmieszy, nie zastanawiam się dlaczego, tylko ona pokazuje, że to jest tak realne, to jest tak rzeczywiste i że naprawdę każdy grosz jest bardzo ważny i za ten każdy grosz ja bardzo dziękuję. To jest jedyne, co ja mogę powiedzieć, że dziękuję bardzo wielu ludziom, przede wszystkim swojej rodzinie, tym ludziom, pielęgniarkom w szpitalu i każdemu tutaj napotkanemu człowiekowi, który do nas pisze. Dostajemy bardzo dużo maili. To jest, to jest zadziwiające, to jest piękne, to co się dzieje, że piszą ludzie, że y, może czasem się chcą wytłumaczyć, że przesłali tylko tyle. Nie, nie powiem tutaj żadnej kwoty, że przesłali tylko tyle. Nieważne, ile oni przesyłają. Ważne jest to, że przesyłają i, i że jeszcze do nas piszą, że bardzo są poruszeni cierpieniem.
My oczywiście potrzebujemy tak naprawdę w lutym część tej kwoty, znaczy część, jedną, jedną trzecią bodajże na to, żeby w ogóle wpłacić, jakby to powiedzieć, pierwszą ratę i zacząć. Natomiast oczywiście później tą kurację musimy kontynuować, więc będziemy musieli te pieniądze też wpłacać. No nie wiem, co powiedzieć, no możliwości jest dużo, nawet myślimy o kredycie, aczkolwiek nie wiem, czy, czy się to uda.
No, będziemy się starać zrobić wszystko, żeby, żeby ta kuracja, żeby tą kurację przeprowadzić właśnie tam w Greifswald.
Cała... Najpierw podziękuję tym wszystkim ludziom za, za każdą kwotę, za modlitwę, bo dostajemy telefony, że na przykład Marcin jest wpisany do Wieczystej Księgi Ojców Sercanów i, i tak się cieszę, że ktoś będzie się codziennie za niego modlił. Dziękuję małym przedszkolakom, ponieważ siostra mojego męża y, pracuje w przedszkolu i oni codziennie modlą się za Marcina. Ci mali rówieśnicy jego, bo on teraz nie może iść do przedszkola, modlą się codziennie za niego i to jest piękne. Te wszystkie słowa podziękowania. Y, pisze do nas pani z, ze Stanów Zjednoczonych. Słuchajcie, pomagałam Kubie yy, i już myślę, jak wam pomóc. No, dla mnie to jest niewiarygodne. Niewiarygodne mi, dla mnie jest to, że ojciec Kuby, pan Leszek Chojnacki, imprezę, która była przeznaczona dla, yy, dla, yy, dla Kubusia, przekazuje cały, całą imprezę i wręcz pomaga w organizowaniu i w dalszym prowadzeniu, czuwa nad tą imprezą, przekazuje na rzecz naszego syna. Nie mogę nic innego powiedzieć, jak tylko po prostu dziękuję. I będąc teraz w szpitalu, mam, czasem mam wrażenie, że Jezus, ja, ja nic nie mogę więcej zrobić, prawda? Ja tam tylko siedzę. No więc ja biorę różaniec do ręki i ja za tych ludzi się modlę. To tyle, co ja mogę zrobić.